Hejka, kochani, dzisiaj będzie odcineczek z Toki Boki. No dobra, to jest takie piękne. No wiem, żonko. Dobra, to położę to tutaj. A, i ogólnie jest, yy, no. Mm, zrobiłam inną rodzinkę, ale Polusia tutaj jest z nami. Dobra, więc no. Oh my god, tak się jaram normalnie. O! Kuba na Instagramie do mnie napisał. O! Chce się ze mną spotkać. O, my już tak od si- y, siebie tak fajnie się znamy. Oh my god. No dobra, napiszę do niego. No wiem, że... Y, no ale wiecie, ja z nim piszę i w ogóle. No dobra. Ym, no to napiszę: hejka, już dotarłam do domu, jestem wolna, możemy popisać. Wyślij. Oh my god, fajnie. Bo dobra, co on mi napisze? Napiszę na Instagramie. O, to super napisał. Dobra, y, napiszę. O, napisał. Hej, chcesz się spotkać? Mm, o, tak, wyślij. Dobra. Oh my god, oh my god, oh my god. Napiszę jeszcze. Wyślij, dobra. Ym, no a, przy, w Łodzi? A nie, nie w Łodzi. On mieszka, no, w tym, w, w, na innej ulicy. Chyba do niego pójdę, ale nie wiem kiedy. Hej, a kiedy możesz się spotkać? No dobra. Ym, o, odpisał mi. Ym, M M M pisze do mnie. O, za godzinę. No to super. A wyślij, dobra. Oh my god. Będę miała chłopa. Tak się jaram. Dobra, ogólnie mam nowe kosmetyki, więc po prostu ekstra.
Dobra. No skoro jadę do tego chłopaka, to chyba wypadałoby się spakować. Oh my god. Dobra, na razie się po prostu nie spakuję, ale no wiecie, o co chodzi. Dobra. O już dobra, już zaraz idę. Gdzie ty idziesz, siostra? En, a wiesz, z takiej aplikacji randkowej do Kuby. Czyli no z Instagrama, no z social media. Um, Okej, a będę mogła z tobą? Nie, to jest tylko dla, no wiesz. E, no dobra. A ja mam syf na biurku. No to może posprzątaj. Nie chce mi się. Aha. Rodzice, bo ja za godzinę wychodzę do Zoi. Ym, no dobrze, a Zoja nie jest na wyjeździe? A nie, zachorowała jednak i nie po- pojechała. No to skoro zachorowała, to nie idź do niej, bo się jeszcze przeziębisz. No, no to do Zuzi. Do Zuzi. No dobrze, no skoro chcesz do tej Zuzi iść. No chcę, chcę, chcę bardzo. No dobrze, no to możesz iść do Zuzi. No. Dzięki, rodzice. To pa. Oh my god, tak się jaram mega. Dobra, ciekawe, ciekawe, czy, no wiecie. Hop. Dobra. Idę, oh my god, ale się jaram. W tym, no tu, w tym parku się spotkamy. Oh my god. La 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 la. Um. No dobra. Czekam na moją dziewczynę.
Hej. Yy, kto ty jesteś? No, Kuba. No, ale na zdjęciach wyglądałeś inaczej. A wiesz, na zdjęciach to nie real. Real to jest to. No, ale I, ile ty masz w ogóle lat? A wiesz. Ym, a ile ty masz? Ja mam czter... ja mam piętnaście. A, ja mam czterdzieści pięć. Napisałeś mi, że masz siedemnaście. A wiesz. Chodź. Chcesz, żebym ci coś kupił, a potem pojedziemy do mnie? Um, nie. Czekajcie, bo to... Oh my god. A jak to wygląda? I zrobić tak? O, dobra. Ym, no nie, może po prostu mi coś kupisz, no a potem pójdziemy, no wiesz, no na spacer opowiesz mi o sobie, nie, że tak, um, no wiesz, od razu już, nie, nie, nie. Albo idziesz do mnie, albo ci coś zrobię. No dobrze. Dobrze, potem ci coś kupię teraz. Chodź do mojego domu. No dobrze. A... No co? Co? A dlaczego ty masz taki mały dom? Mm, ja co? Jaki mały dom? Przesłyszałem się, mam nadzieję. Mm, chyba nie. A mogę się spytać, dlaczego tutaj są jakieś balony, yy, no wiesz, osiemnaście plus? A, na nie to, na nie to w ogóle nie patrz.
Pokażę ci, gdzie będziesz spała. Będziesz w ogóle ze mną spała. Ale... Że co? Ale... Ale... Będę musiała z panem spać? Nie z panem. A w ogóle ja nie Kuba, nie Kuba się nazywam. A jak? Marek. Co? No dobrze. No to gdzie będziemy spać? No ja nie chcę w ogóle stąd. Ja nie chcę tutaj. Ja nie chcę tutaj być. Proszę cię, nie chcę tutaj być. Nie, będziesz ze mną. Chodź, pokażę ci, gdzie masz pokój. Tutaj będzie... Co? Nie, nie. Ja na kanapie śpię. Nie śpisz na kanapie. Śpisz ze mną. Ale... Ale ja nie chcę. Będziesz spać ze mną, albo nie chcesz się dowiedzieć, co mogę ci zrobić. Nie, na pewno się przed panem nie rozbiorę. A chyba, żebyś musiała tak już zrobić dla mnie. Nie, nie. To albo się mnie słuchasz, albo się rozbierasz przede mnie. Co? Ale nie. Nie, proszę, wypuść mnie stąd. Chyba nie chcesz mieć problemów. Problemem jesteś ty dla mnie. No to po co mnie wziąłeś do domu? Nie wiesz czemu. Zostawiam cię tu na chwilę, bo muszę się iść przewietrzyć. Ale gdzie ty idziesz? Do parku. Przewietrzyć się. A ty tutaj bądź, bo jak będziesz próbować uciec, oj, to będzie źle. A która jest w ogóle godzina? Sprawdź sobie na moim iPadzie. No dobrze. Dwudziesta druga?
Dwudziesta druga. Może ma coś do picia. Albo mam pomysł, pozwiedzam jego dom. Tutaj ma toaletę. Tutaj nie wnikam. Nie wnikam w to. Ja w to po prostu nie wnikam. Zapomniałam w ogóle wziąć... Zapomniałam wziąć w ogóle mojego telefonu. Nawet nie mogę zadzwonić do mamy. Kochanie, mamy problem. Nie ma naszej córki. Już od trzech godzin. Co się z nią stało? Nie wiem, sprawdź. Co sp- Nie odbiera. Telefon zostawiła. Co my teraz zrobimy? A, a co jeśli ktoś ją ukradł? Nie wiem. Ja po prostu nie wierzę. Mojej córki nie ma od trzech godzin. Wywróciła dwie godziny temu, chociaż nie trzy godziny temu. Kto to? Nie ma naszej córki. Dzień dobry. Co się stało? Co się stało? Wiem, przyszłaś do Marysi. Mm, tak.
Marysi nie ma od czterech godzin już, bo jest pięćdziesiąt dziewięć. Jest dwudziesta trzecia, coś właśnie słyszałam, że pani krzy- krzyczy, płacze z mężem. Ale mojej przyjaciółki nie ma? Nie ma. Powiedziała, że do ciebie idzie. Jak to do mnie idzie? Ona do mnie nie przyszła. To gdzie ona miała pójść? Nie wiem. Moim, najlep- moim najlepszym rozwiązaniem jest to, żeby zadzwonić do niej i się spytać, gdzie ona jest. Właśnie zostawiła telefon w domu. Em, trzeba, roz- y, trzeba zgłosić to na policję, że zaginęła córka pani, no a moja przyjaciółka. Chyba tak zrobię. Nie ma mojej córki, córci mojej kochanej. Co pomyślą siostry, babcie, dziadkowie, kanał na YouTubie? To nie, teraz kanał na YouTubie nie jest najważniejszy, ale jest zdrowie. Ktoś ją, ktoś ukradł na osiemnaście plus. Nie wiem, co z tego będzie. Ojeju, osiemnaście plus to już trochę za mocno. Musimy szybko działać. Czy, y, czy tata Marysi wie o tym, że jest porwana? Tak. To idźmy na górę i musimy to... Albo nie, poczekaj. Y, no co, co się stało? Bo właśnie słyszałam, że porwana była. No tak. No dobrze. Mm. Współczuję państwu, że córka zaginęła. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że będzie. I że będzie zdrowa. Wychodzimy. Idziemy na komisariat. Idziemy, albo na początku poszukajmy jej w parku. Park jest przecież zamknięty. Nie, właśnie jest do, do pierwszej otwarty ten park.
No dobra. Przepraszam. Tak? Y, chodź, już musimy iść zaraz. Co się stało? Czy pani widziała z synem ym, naszą córkę Marysię? Ym, czy pani pokazałaby jej zdjęcie? Bo chyba widziałam jakąś dziewczynkę. Z, poszła chyba z jakimś facetem. Co z jakim facetem? Bo niech, niech pokaże nam y, pani zdjęcie, bo pewnie pani ma zdjęcie. Proszę. Mhm. Ja chyba wiem i wiem, gdzie to jest. Zap- y, państwo chce... Y, słuchaj, będziesz tutaj na chwilę i nie ruszaj się, dobrze? Żeby cię nie porwali. Dobrze, będę tu leżał, tylko nie zaśnij. Y, dobra, y, zapraszam. Y, zapraszam. Tylko nie wiem, czy y, ten... Y, no. Dlaczego taki los? Byłam głupia, że chciałam się spotkać z, jak, z Kubą, a to nawet nie jest Kuba, tylko jakiś Marek. Y, to jest to. Rodzice? Zuzia? Kochanie, jesteś. Jesteś, kochanie. Jesteś. <laughs> Tak cię szukaliśmy.
Y, co się tutaj wyprawia? A co pan tutaj wy- wyrabia? To jest ten facet? Tak. Czy ty chciałeś wyprowadzić moją córkę już do... żeby miała dziecko? Co? No może tak? Czy ty jesteś popalnięty jakiś? Nie. Poza tym to mój dom i proszę stąd wyjść. Nie, nie, nie. Pan ładnie sobie posiedzi pięć lat w pięknym więzieniu dla pana. Nie, proszę. Proszę nie. Tak, tak, tak. Ukradłeś moją córkę. Okradłeś. Ukradłeś. Porwałeś. Zadowolony z siebie? Nie. Idziesz za kraty. Mamo, możemy już iść z Zuzią do domu? Znacie drogę? Tak, ja znam, proszę pani. Chodź. Ja, dziewczynki, z wami pójdę. Dobrze. Chodźcie, dziewczynki. Zadowolony z siebie jesteś? Nie. Idziemy za krat. Do na policji, na komisariat. Ym, to by było na tyle, moi kochani. Yy, mam nadzieję, że spodobał wam się mój film. Jak tak, to dajcie łapeczki w górę i do usłyszenia następnym razem. Będzie part dwa rodzinki, będą ogólnie part trzy, czyli jeszcze dwa party. No a potem już będzie, będą inne historyjki i możecie mi pisać w komentarzach, jaką byście chcieli historyjkę w komentarzu tym albo w jakimś innym. To pa!